Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Jeżeli mówimy o nieudolności rządu, to tylko przede wszystkim rządu PiS-u. Przez ostatnie lat był to największy hamulcowy transformacji energetycznej w historii naszego kraju. Po pierwsze, zablokowana została ustawa wiatrakowa tylko po to, żeby sprowadzać węgiel rosyjski i zadbać o interesy swoich ministrów i ich pociotków, którzy pośredniczyli w tym handlu. Drugi przykład, elektrownia Ostrołęka, która pochłonęła miliardy, a stał za tym premierzy Morawiecki, Sasin, Obajtek czy szef MSWiA Mariusz Kamiński. Na inwestycji dorobiły się osoby związane z PiS-em, a straty sięgają około 1,5 miliarda. Po trzecie, pieniądze za podatek za niską emisję, to jest około 50%, pozostaje w naszym kraju, w Polsce. Gdzie zostały te pieniądze wydane? Na Willa Plus chyba. Po czwarte, brak wydolności sieci do przyjęcia energii z odnawialnych źródeł. Jest problem z zawarciem umowy z operatorami. Skala decyzji odmownych sięga około 60%. I to jest to totalne zaniedbanie tej naszej transformacji. Dopłaty to były tylko doraźne i to też z naszych pieniędzy. Teraz problem ujrzał światło dzienne, ale obecny rząd nie okłamuje i bon energetyczny jest wsparciem. Dzięki przywróceniu praworządności odblokowaliśmy środki unijne i zadbamy o energię tanią i bezpieczną.
O ile tu jest. Dziękuję serdecznie, pani poseł.